Dzień dobry Państwu. Zapraszam na pierwszą wycieczkę po naszym regionie, po Gorzowie, po naszym powiecie gorzowskim, żeby zobaczyć, że wycieczki w naszym regionie mogą być naprawdę atrakcyjne i ciekawe. Zaczynamy od Doliny Srebrnej. Jest to mało cały czas znana dolinka, bardzo ciekawa, atrakcyjna nie tylko dla miłośników przyrody, ale też dla historyków. Mało kto wie, że w tej niewielkiej, kilkunastokilometrowej zaledwie dolince znajdują się pozostałości po dwóch kopalniach, które tutaj istniały 170 lat temu. Jak to możliwe? Proszę Państwa, w 1850 roku Hermann Pauksch i grupa bardzo zamożnych ludzi z dawnego Landsberga postanowiła wydobywać węgiel brunatny. Rozpoczęli poszukiwania, zakończyły one się powodzeniem i zaczęli właśnie w tym miejscu, za moimi plecami, szukać tych pokładów węgla. No, okazało się, że rzeczywiście są, ale są dosyć daleko położone. Ten urobek trzeba było wywozić przez długie dosyć korytarze, tunele. W związku z tym zdecydowali się na inny sposób wydobycia i zaczęli budować na górze tych wzgórz po prostu takie szyby, które pomagały szybciej i sprawniej wydobywać węgiel brunatny. Trwało to od 1950 roku przez 22 lata. Proszę Państwa, bardzo dużo tutaj tego węgla wydobywano. Jak dzisiaj padnie cyfra 40 tysięcy ton węgla brunatnego, a tyle wydobyto w 1864 roku, to jest to naprawdę prawie nie do uwierzenia. Kopalnia nazywała się Naprzód. I rzeczywiście naprzód poszło bardzo ostro. 22 górników tutaj wgryzało się w te zbocza i wydobywało węgiel.
Za moimi plecami znajduje się budynek młyna, ale kiedyś, w czasach kiedy działały kopalnie, był to przede wszystkim tartak. Tartak opalany właśnie węglem brunatnym. Wszystkie praktycznie te ciężkie maszyny do cięcia tarcicy i innych właśnie wyrobów z drewna opalano tym wydobywanym w kopalniach węglem. Proszę Państwa, kopalni było dwie. Niedaleko stąd znajduje się dosłownie 100-200 metrów i tam za chwilę pójdziemy, miejsce po drugiej z kopalni. Nazywała się ona kopalnią Nadzieja Hermana. Ta piękna, choć niepozorna łączka, którą Państwo przed chwilą oglądali, to jest teren prawdopodobnie drugiej z kopalni, o których wspominałem wcześniej. No niestety nadzieja Hermana nie do końca się spełniła, dlatego że w 1872 roku prawdopodobnie był bardzo znaczny opad wód, był deszcz, być może jakaś burza, oberwanie chmury, co spowodowało, że rzeczka Srebrna gwałtownie wezbrała i zatopiła sztolnię tutaj właśnie w tym miejscu. Być może związane to jest z jakąś tragedią, dlatego że nie zdecydowano się ponownie uruchomić żadnej z kopalni i od tamtego okresu no praktycznie z roku na rok zarastało to wszystko i nic dzisiaj nie przypomina dawnych czasów górnictwa nad rzeką Srebrną. Najpiękniejsze z miejsc nad rzeczką Srebrną możemy zobaczyć dzięki szlakowi. Taki szlak bardzo nietypowy, ekstremalny szlak turystyki pieszej. Coś, czego nie ma w innych regionach naszego tutaj powiatu i Gorzowa samego, ale warto. Jest niezwykle trudny, trzeba przez zwalone kłody przedzierać się, trzeba czasami troszeczkę skupić się na tym, jak przechodzimy przez wodę, bo też takie odcinki się zdarzają, ale na pewno warto. Zresztą za chwilę Państwo to zobaczycie. No i proszę Państwa, skąd nazwa rzeczki Srebrna? Otóż najprawdopodobniej wiąże się to z tym, że zanim odkryto tutaj węgiel brunatny, to poszukiwano srebra. Srebra nie znaleziono, ale nazwa została.
Po ekstremalnym szlaku turystycznym PTTK poruszamy się za jasno-niebieskimi oznaczeniami. Tak one wyglądają jak tutaj. Na pewno się Państwo nie zgubicie, nawet kiedy tutaj będzie fuzja zieleni w koło. Z daleka jest widoczny, na pewno wrócicie do cywilizacji. Nad Srebrną jest wiele charakterystycznych miejsc, które mają swoją nazwę. Jednym z nich jest właśnie to miejsce, gdzie rzeka tak pięknie zakręca prawie 300 stopni i nosi bardzo ciekawą, wiele znaczącą nazwę Język Teściowej. Aż dziwne, że te drzewa za moimi plecami nie poruszają się, nie przemawiają do nas. Przecież jesteśmy w zakątku Entów.
Jesteśmy w bardzo urokliwym miejscu i dosyć tajemniczym. Widzieliście Państwo na zbliżeniu krzyż, który został wykonany w korze brzozy. Skąd tutaj krzyż, jaką rolę pełnił? Proszę Państwa, od tego miejsca w górę rzeki jest pozostałość po takim koczowisku bezdomnych ludzi. Oni tutaj prawdopodobnie kiedyś przychodzili, żeby pomodlić się, być może o lepszą przyszłość. Dzisiaj już tego nie robią, koczowiska już nie ma, krzyż pozostał jako pamiątka po tych czasach. Proszę Państwa, to już koniec naszej wędrówki. Już doszliśmy do planowanego zakończenia naszej imprezy. Mam nadzieję, że Państwo pójdziecie w nasze ślady i nie tylko w telewizji zobaczycie, jak Srebrna wygląda. A przed nami kolejne wędrówki. Przed nami poznamy tajemnicę naszej katedry. Poznamy też tak urokliwe miejsca jak nasze murawy gorzowskie. Proszę Państwa, do zobaczenia. Proszę śledzić nas na YouTubie MCK i proszę też zwracać uwagę, żeby po prostu skorzystać z tej propozycji podpowiedzi do aktywności turystycznej. Dziękuję Państwu, do zobaczenia.